Zastanawiasz się, jak odzyskać konto na Snapchacie? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc jeżeli nie masz dostępu do Snapa, zapomniałeś loginu i hasła, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Aby odzyskać hasło do Snapa, musimy przede wszystkim wejść w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Następnie wybieramy zakładkę Google. Kolejno wybieramy zakładkę Autouzupełnianie, a następnie zakładka Autouzupełnianie z Google. Teraz wybieramy zakładkę Hasła. Poniżej powinna wyświetlić nam się lista haseł do stron internetowych, które zapisał nasz telefon. Natomiast jeżeli Twój telefon nie zapisuje takich haseł, warto jest taką funkcję włączyć. Aby włączyć zapisywanie haseł, musimy kliknąć w prawym górnym rogu ikonę koła zębatego, a następnie klikamy pierwszą zakładkę Proponuj zapisywanie haseł w telefonie. O tym trzeba pamiętać. Więc wracamy się o jeden widok. Następnie na liście stron internetowych musimy odnaleźć Snapchat. Możemy to zrobić za pomocą wyszukiwarki, więc klikamy w pole Wyszukaj. Następnie wpisujemy Snapchat i wybieramy. Tutaj pojawi nam się jeszcze komunikat z prośbą o autoryzację. Możemy to zrobić za pomocą odcisku palca bądź wprowadzić kod PIN zabezpieczający nasz telefon. Po weryfikacji wyświetli nam się dostęp do naszego konta na Snapie w postaci loginu oraz hasła. Ja posiadam dwa konta na Snapie, więc mamy dwa loginy oraz dwa hasła. No i teraz, aby wyświetlić hasło do Snapchata, wystarczy kliknąć w przekreśloną ikonę oka w drugim wierszu. Więc korzystając z funkcji zapisywania haseł w telefonie, możesz w prosty sposób odzyskać hasło do Snapchata bądź innego konta. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!